Wiele osób zastanawia się, jak obsługiwać karabinek systemu A K. Na starcie nadmienię, że pokazujemy na replice. A więc tak, pierwsze co robimy, to podpinamy magazynek. Wchodzi on tutaj pod kątem. Teraz jest zablokowany. Wychodzi on, tutaj jest taki dzyngiel. Proszę bardzo, wchodzi tak samo. Drugie co trzeba zrobić, tu mamy selektor ognia z wbudowanym bezpiecznikiem. Ma on trzy pozycje. Do góry maksymalnie jest to pozycja safe, czyli broń jest niezdatna do użytku, nie wystrzeli. Druga, środkowa pozycja jest to tryb full auto. Najniższa jest to semi, czyli strzał pojedynczy. Następnie trzeba przeładować taki karabinek. Na starcie też powiem, że nie da się go przeładować w pozycji safe. Dochodzi on do tego momentu, już dalej się nie da. Trzeba wziąć, zmienić bezpiecznik na któryś z selektorów ognia i dopiero wtedy można przeładować karabinek.